Zobacz. Załóż, przymierz, czy to jest dobry kask na ten motor.
Ej, na 525. To będzie jazda.
Jak się czujesz? Pierwszy motor na początek.
Jest luks. Tylko trochę za dużo mocy.
Jeszcze jakieś buty by ci się przydały, co? Zaraz jakieś owijki ci dam.
Nie. Kask jest, kurwa, but.
<laughs> Krzysiu, twoja pierwsza żwirownia. Kask zapięty?
Nie.
Zapnij kask.
Czekaj, kurwa.
Przemyśl to dobrze.
Ty, ja muszę je obejrzeć, objechać, kurwa.
No dobra, co będzie? <laughs> Zobaczcie, jaka lalka. 525. Kurda, wycieków nie ma.
Jak ja na dwójkę mam tam wjeżdżać? Na trójce, dwójce?
No zobacz, no jak ci będzie dobrze, na dwójce.
Jak mnie wyjebie?
No to będzie śmiesznie. Zobaczymy, pierwszy podjazd Krzyśka. Mówią ponoć, że 525 to nie dla amatora. Tu patrzcie. Pierwszy raz dzisiaj jeździ. Wczoraj kupiony sprzęt. Prawie.
Chuj, kurwa, to na dwójce to za dużo.
<laughs> Nie no
Kurwa, nie, to trzeba 3 albo 4.
ale na stojąco spróbuj.
Tak, kurwa, na stojąco.
Gdzie 3 albo 4? Co ty gadasz?
Kurwa, jak ja mu daję gasa, on staje.
No <laughs> bo się kopie, oponę masz słabą.
Kurwa, ty. Kurwa, nie ma lekko, ja pierdolę. Kurwa, synu.
Myślałem, że trochę lepiej się, ale nie przeklinaj, bo to będzie ten brzydko. I szybko podnoś motor, bo waha ucieka z gaźnika.
Kurwa.
Nie przeklinaj, bo mamy młodą widownię. Ciekawe, jak teraz go położy. <laughs>
Ja pierdolę.
No nie przeklinaj, no. No, to się zaczęło.
Jezu, ubrudził się butami. O matko kochana.
A mówili. 5, 2, 5 na pierwszy motor. To se możesz jeździć po polanie. No dawaj, dawaj, walcz z nim. O, już listek połamany.
O matko kochana, kurwa. Dobra, w pizdę mu tam.
Ojej.
Niech on stoi. Teraz.
Ciekawe, czy on teraz będzie dobrze palił, jak się zalał.
Co?
No dawaj go odpalaj. To z biegu pewnie. Bez gazu, bez gazu. W miarę. Jak zalany to git. Wywali się czy nie? No, dał radę. <laughs> No na Podlasiu to on odżyje tu. Dobra, drugie podejście.
Ogień!
Wuja i gazu! Tędy będziesz miał łatwiej, tylko tu możesz się wybić. To, i wjeżdżaj tak jak wjeżdżałeś. Dawaj!
<laughs> No coraz lepiej, widzisz?
Bo na trzy, kurwa, trójka była.
O, zakopiesz się.
Kurwa.
Musisz zejść i go wypchać. Nie wyjedzie. 5, 2, 5, panie.
Kurwy syn.
Podlaska noga musi być. Kopnij raz, a porządnie. Pokazać ci, jak to trzeba kopnąć?
Kurwa jebana.
Daj ci, odpalę go. Podejście.
Ale czemu ty?
Krzysiu się nie poddaje. Dawaj ogień! No myślę, że jeszcze nie da rady. A może?
Kurwa no!
<laughs> Zgaś go na razie.
Czekaj, ja muszę wyjechać.
Opona jest słaba. Ogólnie jak widzisz, gaz puściłeś na chwilę i już się zakopał, a tak to byś wjechał.
A tu nie puszczać gazu?
No nie no, musisz mieć tak równo gaz. Ale w środku puściłeś.
Strasznie tu jest grząsko.
Pokazać ci, jak się Lonsinem wjeżdża?
Wiedziesz tym?
No a nie?
Tym wiedź.
Nie no, ja se tamtym wjadę.
Wiedziesz tamtym?
No bez opony.
Czekaj, ja bym nim odjechał.
Nie no, bez opony to nie wjadę. 5, 2, 5 nie dla amatora.
Dawaj! Chłopie, nie puszczaj!
Hello! Szybko się uczy.
Poszło, kurwa!
Stół! O kurwa. Panie, bo mi kurwa uszy pękną. <laughs>
Teraz, kurwa, to można jeździć!
Dawaj, to teraz trudniej ci dam. Tędy. No jedź, jedź jeszcze raz. Tu teraz. Dawaj tędy, jakbyś po pierogi do babki jechał. No, elegancko.
Kurwa, poszedł.
Dawaj teraz tu. Tylko uważaj, bo tu spadek jest.
Gdzie tu?
No. Tutaj. Tylko uważaj, bo tu spadek jest. Jak poleci, to raz.
Ej! Dawaj tutaj! Górka, jak tam? Ciężko?
Ciężko jest, nie ma lekko. Te endurowcy to mają. Panie,
No co jak na pierwszy raz?
takiego bydlaka?
A co, nie za słaby? Jak na początek?
Daj spokój. To trzeba manetkę trzeba przy tego.
Jesteś zadowolony? Przytemperować, przykręcić.
No kur...
<laughs> Do 1/3 wystarczy, co?
No.
Dobra, mam na ciebie następną górkę. No, nie ma odpoczynku. Nie ma odpoczynku, kurwa.
Jadą.
Dawaj. I ogień, pełen ogień wal. O, kurwa, elegancko. Majster. To już była taka solidna górka. Gdzie ty żeś się tak spocił, co?
Panie, te endurowcy to nie jest prosta sprawa.
Ciężko jest na No, dobrze ci idzie jak na pierwszy raz.
Takim bydlakiem? To moc ma i dlatego.
Nie jest za słaby, co? Nie jest za słaby, co? Jak na początek.
Kurwa, Jezu. A to czekam, aż tylko ten ogon odpadnie.
Polecałbyś na komunię?
Ta.
<laughs>
Ta. Tylko takiemu dzieciakowi ze 100, ze 120 kilo.
A ty ile masz?
66.
<laughs>
On mnie nie czuje w ogóle.
Ale to on jeździ, czy ty jeździsz?
Na razie to nie wiem.
KTM na Krzyśku, czy Krzysiek na KTM-ie?
O Jezu. Ale jest moc.
Ale fajna pogoda też się trafiła. No to, że ci się udało za pierwszym razem, naprawdę nieźle.
No ja nie wiedziałem, co tu jest. To tak to bym szedł prosto.
To się?
No. A tak to co?
Dasz radę? Jak myślisz?
Nie wiem. Nie wiem.
<laughs> Kurna, ale widzowie, powiem wam tak, ładny KTM-ik.
Zobaczymy, jak KTM na to zareaguje.
Co, jesteś zadowolony?
Na razie tak.
Na 3 gleby odpala, ładnie, w miarę, trochę go przylało, ale to wiadomo, gaźnik.
Zobaczymy jak. Zobaczymy, jak będzie potem.
<laughs> Zobaczymy, ile zdrowia ci napsuje.
No.
Szybka modlitwa i ogień! Dawaj, dawaj, ogień! No, za mało gazu, panie, ja tu cię pochwaliłem.
Nie, kurwa, za mało gazu.
No mówię, że za mało. Tam z tyłu, z drugiej strony masz wsteczny.
Co?
Wsteczny masz z tyłu, żebyś się nie męczył.
Kurwa wsteczny.
<laughs>
Kurwa wsteczny.
No co jest? Szkoła przetrwania.
Panie, to nie jest prosta sprawa.
Kto to wymyślił takie sprzęty, co?
<laughs> Teraz to będziesz, kurwa, chyba na siłownię się zapiszesz, żeby go nosić.
Kurwa, nie chce mi się go pchać.
No to wsteczny wrzuć, no.
No.
Wsteczny.
Wsteczny, kurwa, wsteczny.
<laughs> No, jak mu się uda? Co on zrobi? Ej, widzowie się śmiejecie, ale na pierwszy raz to zawsze jest problem z zawracaniem. <laughs> Jeszcze takim sprzętem.
Kurwa tam.
Co ty wymyślisz z nim, co?
Co?
Jak ty zawrócisz?
Kurwa, jakie to ciężkie jest, panie.
To mówisz, że polecasz 525 na początek.
Kurwa ma... A!
Ale nie przeklinaj, bo będą te banować.
Panie, szatan jest. Nic tylko brać, jeździć. Ale go zaraz przyciągnę tył.
Lu. No to ciągnij do tyłu, no.
No jak?
Za oponę, kręć oponę. No zobaczymy, jak sobie radzisz, jak na pierwszy raz.
Się przewali.
No dobra, to ja go przytrzymam.
To przytrzymaj, no teraz tak.
No. To jest prawdziwa amatorszczyzna. <laughs> Ale bieg mogłeś wyjąć, to by było lżej. No teraz spróbuj. Chyba zrzuciłem bieg. Spróbuj, kręć, tylko kręcić kołem, a nie ten.
Jak jest, kurwa?
Okej. Teraz? Dobra, chłop prawdziwy to na biegu musi. <laughs>
Jezus Maria.
O, widzisz, kurwa, wszystkiego się idzie nauczyć, tylko trzeba próbować.
Teraz to co?
Teraz w drugą stronę. Nie zapalaj jeszcze go, wykręć sobie lepiej.
Kurwa, to mam się męczyć?
No to dobra, pal go, no. Bieg chyba wrzuciłeś, czy nie? No dobra, pomogę ci trochę, kurwa. Tylko nie zapalaj go, żebyś mi, kurwa, zaraz palcy nie pourywał. No i dobra. Tak to jest, to nie są przelewki. This is 5 to 5. Ale ładnie pracuje. No, następne podejście. Kurwa, jak ci się udało tu wjechać za pierwszym razem, to ja nie wiem. Chyba oczy zamknąłeś.
Co?
Chyba żeś oczy zamknął za pierwszym razem, że tu podjechałeś.
Nie no, cały czas otwarte mam.
<laughs>
O jest, kurwa.
No to jeszcze raz próbuj, no, tak jak wjeżdżałeś, bo tu jest ciężej na pewno. Trochę.
3! Tutaj to 3, on musi iść, kurwa, to ma mocno będzie szło.
Na każdym biegu on będzie szedł.
Nie, bo...
Tylko pytanie, czy ty za daleko nie polecisz?
Nie. Dobra, teraz trzeba szybko zjechać.
No, jak sobie zdasz radę teraz? Dobra, już ci pomogę trochę go wypchnąć. Dawaj jeszcze dalej. No. O kurwa. Ale gad, co wielki.
Kurwa, panie. Jezus Maria.
No teraz to bieg wrzuciłeś, bo był luz. Ale gadzina. Kamerzysta! Haj go!
Ale to jest bydle, panie.
Polecam dzieciom. Powiedz jeszcze raz, co chciałeś zrobić.
Wyrwę go ze sprzęgła, wyrwę go i przerzucę.
No, to jest dobry pomysł. To na filmach łatwo wygląda, to weź spróbuj tak zrobić.
Jak jebnie tam? Ty kurwa, mnie zrzuci on.
Nie no, masz słabą oponę, to nie. Tu jest piach.
Kurwa.
Ciekawe, po ilu sekundach się wywalisz.
Co?
No dawaj, kurna, kopnij go mocno. Czekaj, ci przytrzymam, no.
Ten rozrusznik się dalej.
O, nogi trzeba poćwiczyć. No i co ty wymyślisz?
Oj tam!
No? Uciekam, kurwa, żeby na mnie nie poleciał.
Chuja!
<laughs> No dawaj jeszcze raz. To tak łatwo na filmikach wygląda. Dobra, majster, tu nie musisz ze sprzęgła żadnego strzelać. Wystarczy, że gazu dodasz. Zresztą to jest 5, 2, 5. <laughs> Nie wiem, ile razy jeszcze to powtórzę w tym filmie.
Co?
No wykręcisz czy nie?
No. Daj odsapnąć trochę.
No dobra. <laughs> Ale kamerzysta dzisiaj ma ubaw. No dawaj, podnoś, bo gaźnik. To benzyna wypada. <laughs> Szkołę życia ci dzisiaj zrobię dobrą. Ojejku.
A Jezu.
No chciałeś.
No czekaj, no kurwa, muszę nim wyjechać, no.
Zawrócić ci?
No.
To przytrzymaj. Pali tak czy nie?
Nie ma lekko. Czemu tak dymi?
No bo leżał na boku.
Leżał!
Poczekaj, niech chwilę ten. Oddymi.
Panie, jaki dym!
To jest majster! Dzięki.
Tylko czekaj, na razie nie będziemy chyba trochę.
Kapie paliwo trochę tu. Tam z dołu.
No tak, no bo leżał. No tak to jest. Niech nie postoi trochę, bo on leżał, to się olej polecił, dlatego tak zaczął dymić.
Ja muszę posiedzieć. Trochę wysoki jest skubany, ale ledwo się mi dotykam.
<laughs> No jest, no. Ile masz wzrostu?
Ja muszę zrobić tak.
Waga jest tak. Waga jest 2 razy mniejsza niż ten KTM.
Ej, ja muszę zrobić tak. Nauczyć się tylko wjeżdżać. Ważne, żeby wjechać, się nie przewrócić.
No każdy o tym myśli, nie? Wtedy się tak nie męczysz.
Bo tak to przyjdzie go ciągać, kurwa, to...
A przyjdzie.
No właśnie.
Przyjdzie go ciągać. Przyjdzie się męczyć. Przyjdzie się modlić, żeby to <laughs> działało. Takie jest enduro.
Ej, dobra, to ja muszę wjechać jeszcze.
Nie wybacza.
Wjadę tam.
No.
No i...
To jest myśl. Dobra. Ostatnie podejście i będziemy spierniczać. Patrz. Kurna, jakie to głośne.
Ostry!
Luks, o to chodzi? Ale to głośne.
Ty, no ten to jest light, ale tamten, no to nie da rady.
No bo już po skosie lekko, tam już trzeba trochę techniki mieć, a nie tylko gaz.
Gaz, gaz.
Dobra, lecimy, bo zaraz będzie ciemno. Także widzowie, niedługo na następnych filmach się widzimy. To jest Krzysiek, dzisiaj pierwszy raz jeździ na moto.
Będzie jazda.
Kupił sobie sprzęt niezawodny 525.
Polecam.
Polecam dzieciom na komunię.
Tak.
Pamiętajcie, zaczynajcie od jak największej mocy.
Tylko tym grubszym.
Będziecie żałować. <laughs> Pozdro.